Witam serdecznie. Dzisiaj jest Open Day. Na dole, w tamtej części, troszkę dalej, którą tam pewnie widać w aparacie. Zaraz tam pójdziemy i zobaczymy. Trwa otwarcie, jest impreza. Taka impreza dla V I P-ów, trzeba powiedzieć to uczciwie. Dla nas będzie w piątek. Dla takich wszystkich pracowników, którzy tu pracowali przy tym basenie i przy tamtej części drugiej. I sobie dzisiaj zrobimy taki luźny spacerek, żeby o niczym tam głupim nie mówić, to tylko tak sobie się przejdziemy po tym, jak to wygląda. Zdjęć niestety z drona nie będzie, bo, bo mój dron nie trzyma karty S D i nie mogę nic nagrywać, więc nie ma jakby tego pokazać całe, całości, jak to wygląda. Mógłbym pójść gdzieś tam na drugą stronę drogi, ale nie chce mi się, wam powiem szczerze, tak daleko iść. No i też takie jakieś ujęcie wam wstawić. Może zresztą zejdę trochę na dół później, ale zobaczymy, to jak impreza się skończy. No a co jeszcze? No za chwilę wejdziemy tutaj w te drzwi, przejdziemy przez starą część, przez basen i pójdziemy na nową. Pokażę wam tak mniej więcej, jak to wygląda, no bo dzisiaj jest środa, w piątek jeszcze jest impreza dla pracowników, a w sobotę przyjeżdżają pierwsi goście. To jest otwarcie, ale jeszcze goście dopiero będą w sobotę. Także zapraszam na króciutką taką relację, na krótki spacerek z tego miejsca, w którym w sumie spędziłem, powiem wam szczerze, około pięciu lat, tak naprawdę, nie? Bo pierwsza część to była w dwa tysiące siedemnastym roku oddana, ta, która przy niej stoję, to oczywiście też było remontowane, to był stary budynek wyremontowany, to tam też było jakieś dwa, dwa i pół roku. No i tutaj teraz tamta część też dwa lata i trzy miesiące, czyli tak gdzieś pewnie cztery i pół lat roku na pewno tu spędziłem. Oczywiście nie bez przerwy, bo wiadomo, mieszkam w Polsce i coraz mam urlopy. Teraz na przykład pojadę na urlop na pięć czy tam sześć miesięcy, aż do jesieni będę sobie się dłubał coś tam przy domku. Także pokażę wam mniej więcej, jak to wygląda. Pokoje mamy pootwierane, bo teraz właśnie tam goście, którzy siedzą i na razie piją winko, będą sobie chodzili po pokojach, mogą oglądać, jak to wygląda, więc ja przy okazji pokażę też to wam. Lecimy. Tak wygląda wejście do starej części. Drzwi takie sobie fajne, nie? Tu jest taki punkt jak gdyby recepcyjny od razu. Jeżeli przyjeżdżają goście, to tutaj są przyjmowani. Tam jest ten. Tu nie pójdziemy na tą starą część, nie ma to najmniejszego sensu, tam się wchodzi, wszystko działa na czujki, a więc jak gdzieś wchodzicie, nie zapalacie świateł, tylko same się zapalają, ale to chyba jest teraz już norma. I idziemy powolutku na tamtą część właśnie drugą, nie? No, widzę, już mrygoczy mi światło tutaj, więc tu przelecimy. To jest taka piwnica, tu można jakieś ciuchy powiesić, buty, jak wracacie ze spaceru, żeby tam wam wyschły. Tak jak tutaj zresztą widać, nie?
No i tu właśnie w tym miejscu się kończy. Tutaj jak to są te drzwi, to się kończy stara część. To wszystko, co już teraz widzimy, no to jest część nowa. E, tu jest akurat sauna, przepraszam, <laughs> nie sauna, a basen, na który można sobie przyjść, kiedy tam się chce, tak? No i e, co tam miałem wam powiedzieć? No i sobie przychodzicie o na basen. E, on był budowany dość szybko, dziesięć miesięcy się wyrobiliśmy. Mury wszystkie oczywiście stawiała firma. E, my tylko tutaj wykończeniówkę, nie? No i tak to mniej więcej wygląda. Ja nie wiem, czy za szybko nie będę kamerą przerzucał, żebyście mogli zobaczyć. Tu jak sobie pływacie, to możecie podziwiać drugą stronę, jak gdyby takiego, takiego wąwozu, który tam jest, strumyk płynie i tam jest tak nisko, a tam widać właśnie jakby, no, naturę, nie? Także miejsce jest tutaj fajne. To jest zresztą ogólnie ostatni dom, który tu powstanie. Dalej za tym domem już nic nie powstanie. To nie działa tak jak w Polsce, że kupujecie działkę i załatwiacie warunki i coś tam, nie? Tutaj są oczywiście toaletki, prysznic, tam też jest jeszcze jeden prysznic, nie? No i tak to wygląda, ale już basen to wam chyba pokazywałem wcześniej. Eee, tu jeszcze cały czas jest jak gdyby basen też. Tu ostatnio kładłem tą wykładzinę. To jest oczywiście też łącznik. O, tam widać chyba tą imprezę. Ludzie tam stoją, czekają, nie wiem, znaczy coś, nie wiem, może jedzą coś, piją coś. No i słuchają i tak dalej i tak dalej. Tu jest wyjście na mm, dach, czyli na taras dachowy. To nie wiem, co znaczy nawet. A, że można tam coś poleżeć chyba sobie z trzmielami, czy coś takiego. No i sauna, nie? To też wychodzi się tu za drzwi i tam to jest. A tutaj wchodzimy już teraz do tego drugiego budynku, który był, bo tu się kończył łącznik, tu wchodzimy do drugiego budynku. Wojtek, proszę, zapal światło. No. Tutaj w tym pomieszczeniu, w tym pokoju mieszka Henryk z Dariuszem. A idąc sobie gdzieś tam dalej, to wygląda to tak. To jest takie miesz... Aha, tutaj nie jest jeszcze apartament, tutaj jest siłownia, czyli klub fitness. Tak to wygląda, nie? Można sobie potrenować. Nie wiem, czy to już skończone. Tutaj pamiętacie, jak naprawiałem kiedyś tutaj, bo za, ta maszyna była za wysoka do sufitu, nie? No i musiałem tam taką wcinkę robić, troszkę podnieść sufit. No i tak to wyszło. I tak to teraz już wygląda.
No i lecimy. Tu może wyjdziemy na chwileczkę też na taras, ten zewnętrzny, jakby taki, nie? Tu też nie wiem, czy pamiętacie, może jak będę miał jakieś zdjęcia, to będę wam tam czasami coś wrzucał, jak to wyglądało kiedyś i jak wygląda teraz, nie? No, sobie jak tam na przykład już wstaniecie z rana, to możecie sobie przyjść tutaj, wypić taki tarasik, na przykład kawkę, nie? Wychodząc tamtymi drzwiami. No ale tutaj nie będziemy szli, czy nie, bo potem tam nie wejdę. A, tutaj, tutaj to była tragedia, katastrofa, a teraz wygląda moim zdaniem już fajnie. Tu jeszcze przejdziemy, tylko zobaczymy ten tarasik. Tarasy to jak tarasy, nie? Tu też kiedyś robiłem, nie wiem czy pamiętacie, tam obrabiałem te góry. No i teraz wygląda to w ten deseń, powiedzmy. Nie wiem, czemu ktoś nie pozrywał tych takich na szybach, widzicie te krzyże, nie? To taśma jest przyklejona, żeby po prostu jak się robiło, żeby nikt tam nie pomyślał, że nie ma szyby i żeby tego nie wybił. Więc tak zostało i ktoś jeszcze nie pozrywał tego. Ale to tam już kwestia tylko jakichś detali. Także co? Tu jeszcze płytki trzeba pewnie gdzieś przenieść, wynieść. No tak sobie, którymi ja tutaj drzwiami wchodziłem. Bo teraz nie pamiętam, chyba tutaj, nie? No i tak to teraz wygląda. Aha, tam jeszcze wam tylko pokażę, mm, gdzie jest sauna. Tu się właśnie jak wychodzi, tam przechodziliśmy koło tych drzwi, to tymi się wychodzi. No i tam na górę się idzie na, na taras, nie? A tutaj jest sauna. No, trzeba takie jeszcze rzeczy poodrywać tam, takie zabezpieczenia. I tam byśmy weszli, to jest sobie sauna. Ale nie będziemy tam wchodzili, bo to już jest sauna. Mniej więcej każdy wie, jak wygląda, więc nie ma to jakby najmniejszego sensu. Obiekt, nie wiem czy widzicie, jest okamerowany, czyli <clears throat> wszystko, co na zewnątrz się dzieje, gdzieś tam na rogach, na, tak jakby ta kamerka akurat tu bije, bo tutaj jest wejście do... Nie to, to jest wejście. To są drzwi takie wejściowe tutaj na korytarz jak gdyby, dlatego kamerka sobie nagrywa. Takie miejsca wszystkie kamery nagrywają. Ogólnie w hotelu nie ma tych, ale wszystkie miejsca, gdzie jest wejście do hotelu, są okamerowane, nie? I to już wszystko działa. I tak to wygląda na siłowni. Nie wiem, czy tam pokój masaż, masażowy będzie otwarty. Tu mamy jeden z pokoi, w którym kiedyś mieszkał Henryk z Dariuszem. Już jest przygotowany na przyjęcie gości. Tak to mniej więcej wygląda, czyli tutaj jest taki wypoczynek jakby, nie? No, telewizor, ale ten wypoczynek to tu za bardzo chyba nie pasuje moim zdaniem. Chyba że on tam jeszcze pójdzie dalej w tamtą stronę. Mm, tu ktoś jeszcze coś sprząta. Pracownicy pewnie pozostawiali swoje rzeczy. Taka wanna, nie? No i sypialnia.
Czy to jest tak, że wiecie, możecie sobie tam w wannie się kąpać, a tutaj leżeć i na przykład leżeć, nie? Aha, tu jeszcze ktoś się przebierał, także... No ale to łazienki to mniej więcej tak wyglądają podobnie, nie? Więc prysznic, tam kibelek. No i tyle. Także pokoje ogólnie są podobne. Fakt, że każdy jest inny, nie ma takiego samego pokoju, ale <clears throat> ogólnie to tak, wiecie, jest, no. Tutaj jest pokój masaże będą. Jeszcze jakaś folia na tym, tym łóżku jest. I tu będzie można ten. Tutaj też zrobiony jest taki sufit właśnie. To, co teraz jest modne. Nie wiem, jak to się, zapomniałem, jak to się nazywa. I co, idziemy dalej. O, tu coś widzę jeszcze nieskończone. Zapal się, Wojtek, zapal światło. A, futryny nie ma. O matko boska. Katastrofa. Tutaj też było jak było, nie? Tu jeszcze jakieś światełka nie ma. No. O, tu jeszcze trzeba dołożyć na przykład coku. Jeszcze parę rzeczy zostało, nie? No. I tu na przykład idziemy do takiego innego mieszkania. Mamy salonik z kuchnią. Kuchnia wygląda w ten deseń gdzieś mniej więcej. Kuchnie są podobne, tylko inaczej poustawiane. Tu mamy taki salonik z telewizorem, czyli to jest pokój, zaraz zobaczymy ile osobowy. To chyba będzie czteroosobowy, tak, tu będzie, tu jest pierwsza sypialnia, jak widać. Tak to wygląda mniej więcej, nie? Przed przyjazdem gości, bo już jak goście są, to trochę gorzej wygląda, ale ten. A tu jest druga sypialnia, czyli to jest dla czterech osób. No i łazieneczka. Jak widać, tak to mniej więcej wygląda. Pyk, pyk. Dzień dobry, jestem tutaj. No i tak, pokoje są podobne, tylko że inne, tak jak Wam mówiłem, inne kształty mają, czyli troszeczkę inaczej meble są pomontowane. Tu jest następny pokój, to jest jakiś taki mały, czyli tylko jakby dwuosobowy. Tam jest łazieneczka, no to wiadomo. Tutaj do spania, no i, i kuchenka. Można sobie też usiąść w ciągu dnia, pooglądać telewizję. Trochę to niezgrane, to, ale tutaj siedząc to coś tam będzie się widziało, nie? I tak to mniej więcej leci, no. Tam nie pójdziemy dalej, bo to chociaż tu jeszcze na chwilkę przejdziemy się, bo tych pokoi ogólnie jest osiemnaście, nie? Nie ma sensu chodzić po wszystkich, bo, bo nie ma sensu. Tu kiedyś mieszkaliśmy, tu, tylko że tu było zupełnie inaczej. Pójść, w zasadzie żadnych ścian nie ma już. I to jest też czteroosobowy pokoik. Tu jest sporo dwuosobowych albo właśnie tak jak ten, czteroosobowych, nie? No, każdy pokój ma jakiś taras, albo taki na ziemi, jak tam jest tutaj, albo taki na zewnątrz już, nie? No i tutaj wiadomo, łazieneczka.
Dzień dobry. Jestem tutaj. Widać było mnie? Może widać było. Tak chodzę z ręki, nagrywam. Od tak dla, dla czegoś tam. Tu też jest pokój, ten jest chyba, tamten był cztery, to ten chyba jest dwuosobowy tylko. A tu byliśmy chyba. No pójdźmy na wyżej troszkę. Co tu słychać? Takie obrazki na przykład. O, tu jeszcze też nie ma lampy jakiejś. Musi przybyć. No i co? Tutaj co my tu mamy? A tu mamy to, co kiedyś wyglądało, jak wyglądało. A teraz wygląda tak, nie? No, także już źle chyba nie jest. To są głośniki, tutaj muzyka leci jak puszczą. Akurat teraz jest niepuszczona, ale mogą puścić muzykę, to będzie czasowo jakoś tam ustawione i będzie sobie cały czas grała. W każdym pokoju zresztą są głośniki, czy to radia, nawet nie wiem jak to działa. Bowy, czy jak to, to jakaś taką firma, nie pamiętam. No i co? I taki też tutaj pokoik, łazieneczka. A widzicie, a ten pokój nie ma tarasu. Aha, to jeden albo dwa pokoje ogólnie tarasu nie mają. No, ale tak to mniej więcej wygląda. Nie wiem, czy tam pójdziemy na górę jeszcze. Może na chwilkę. Tutaj już kiedyś byliśmy. Nie pamiętam. O, właśnie już jakaś muzyka zaczęła lecieć. Pewnie zaraz ludzie zaczną chodzić, też oglądać. No i tak to wygląda taki. To jest też tylko dwuosobowy. O, zobaczcie. A to e, na dzisiejszą imprezę przywieźli dachowcy, nie? Czyli firma, która robiła tutaj dachy. Bo tu są dachy w zasadzie wszystkie nowe, przebudowane, nie? No i tak samo tutaj sypialnia. Tam widać tą część starą. O, i na taki sobie tarasik wychodzicie. Nie wiem jak słoneczko. I tam możecie oczywiście pójść na ten taras nad e, basenem. I tyle. Albo sobie na przykład poleżeć na takim leżaczku, nie? Jakby komuś tam się chciało. No. I wstajecie z jakimś tam widokiem na, na coś tam. W tym akurat jest kominek, to jest, tu są tylko dwa kominki. Ten jeden w tym apartamencie i jeszcze jeden taki wspólny na samym dole. Tam nie pójdziemy na sam dół dzisiaj. Tam pewnie zaproszę Was na niedzielę. No bo jak są tam goście, ludzie, no to nie ma sensu jakby tam się kręcić, nie? Oni niech sobie tam imprezują dzisiaj, a my, a my, gdzie my pójdziemy jeszcze? Na dół chyba, no bo co tutaj, nie ma już co więcej pokazywać. O, zobaczcie, też jeszcze nie ma tej e, futryny, kawałka zabrakło. No to trzeba jeszcze wszystko podorabiać. Takie duperele.
I tyle, no tak to właśnie leciało, nie? Zaraz jeszcze wyjdziemy na jakiś inny taras. Hmm, tutaj może na przykład, ale tu może być za głośno już. Nie wiem, jak to tam jest. Bo tutaj widzę już są ludzie, którzy chodzą, więc nie pójdziemy. Tu jest też pokoik taki, e, łazieneczka widać, nie? Takie lampki. Ogólnie, no powiem wam szczerze, standard jest, e, jest wysoki, no nie ma co ukrywać. Kuchnia jest pełna wszystkiego, bo tu nie ma śniadań, nie ma jedzenia, więc trzeba sobie samemu robić albo jechać do knajpy. I tyle. A tutaj korytarzyk i wracamy już teraz do domu. A to jest nasz dyrektor. No i także, a ja mieszkam o tu, za tymi drzwiami. Prawie jest skończone, aczkolwiek jeszcze nasze są tutaj rzeczy. Jak my się wyprowadzimy, przyjdą inne em, osoby, które sprzątają e, i, i tyle. No. Tak mieszkaliśmy przez dłuższy czas ostatni. Tutaj jest moja sypialnia, tam łazienka i na końcu jest Bogusia sypialnia, tam gdzie drzwi otwarte, bo mamy pokoje czteroosobowe, czyli po dwie sypialnie. Ja mam swoją, a Boguś ma swoją. I tak to wychodzimy sobie na tarasik i tak to właśnie impreza trwa. A tam jest właśnie szefowa, szef, córka szefa, zięć szefa i taka cała jakby biznesowa część tego przedsięwzięcia. Także co, trzymajcie się i pozdrawiam.